Ten zwykły. Dobra, jeszcze raz, zacznijmy.
O, siema, co tam?
Siema, ID pokaż, ale ty jesteś chudziutki!
Chodź, idę, no, jestem skinny, skinny.
<laughs> No dobra, to już, chodź, idziemy, jesteś skinny, ja jestem chyba zwykły.
Skinny Malone.
Jestem zwykły, no chodź, idziemy szybko speedrun. Kurde, najgorzej, bo wcześniej byłem CI.
Speedrun, speedrun. O, siema, siema.
Siema, ID pokażcie, ID pokażcie.
Zapraszam do ulepszarki.
Siema.
ID, ID, ID,
Ej, Badnikaro to jest jakiś
Pokażcie ID.
ID.
agent, bo nie pokazuje ID.
Alzen!
Już, już, już pokazałem.
Alzen, pokaż ID.
Badnikaro, Badnikaro, o
ID,
Pokaż ID.
dobra.
ID.
Proszę.
Ej, faktycznie, jest klasa
Dobra, tutaj w lewo,
A.
D.
na dół, lewo, na dół, guys.
Bierę z szybkim.
No way.
W lewo, znowu w lewo.
Właśnie. A, czyli to tak jak w zwykłym.
Ta.
Nie ma tu nic.
Uwaga, Tesla. Dawajcie na
Dobra, SCP.
Tutaj po prawo jest SCP.
krzyk, dawajcie na krzyk. Pod H się zmienia. O, już Badnikaro, dobra, widać, że w Containment Breacha grałeś.
Czemu tu idziemy?
No, dawaj, dawaj. Ej, co to za duże?
Czemu to otwierasz?
Jak to podnieść? Czemu nie mogę tego podnieść?
Po D, ja podniosłem.
Nie, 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 tu jest. Nie, tu nie jest lepsze.
Mi nie podniosło, ale scam.
Ja pamiętam tę mapę na pamięć.
O, o.
Nie wiem, czy chcesz to otwierać.
Coś tam jest, ja wiem, co tam jest.
Nie.
Ja grałem tyle w Breacha, że to szok.
Tam.
Pierdalamy.
Jak się gra w tę grę?
Gdzie my idziemy?
Ja pierdolę.
A, tam, dobra.
Normalnie. Nie pocisz
Chodźmy.
Tutaj chyba się da przeszukiwać, czy nie?
się w końcu, widzisz? Normalny gameplay.
Nie, nie da się.
Chyba nie.
Mordo, normalny gameplay będzie, jak znajdę Gnata.
Jak będzie karta T.
Oho, oho, już, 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 wypocona dusza.
No nieźle.
Nie ma karty, uciekaj do piwnicy, no to musimy znaleźć piwnicę.
Mogę
O, ulepszara, ma ktoś kartę? Ma ktoś kartę?
Mam
To
Aha, rozumiem.
chyba.
dawaj.
IMIRR!
Nie mam, nie mam.
Co? Co?
Ej, Wich, ej, mam tego, mam piwo. Chce ktoś?
Dawaj, ja chcę piwo.
O!
Dawaj, dawaj piwo.
Można wchodzić do środka?
Chodźcie, dam wam piwo, patrzcie.
Można wchodzić do środka?
Cholera wie.
O kurde.
Pa, piwo.
Ej, ja chcę się napić.
Ono jest. Zniknęło.
Idź dalej, zaraz pójdziemy.
Dobra, ja wyrzuciłem kartę poziomu trzeciego do środka, może się ulepszy.
Spokojnie, chcę się pobawić go, spokojnie. Pobawimy się chwilę, zaraz pójdziemy. Najwyżej w następnej. To nie ma co tutaj się pocić.
Jak ja wyrzucałem moją kartę, to ona podnosiłem od razu twoją. Jak to działa?
Naukowcy ci tutaj umają. No dobra, niech będzie.
No bo jak stoisz za blisko przedmiotu, to podniesiesz jakby z kategorii, wiesz.
Eee!
Siema!
Spokojnie, spokojnie.
O! O!
On chyba już ma, co? No dobra, idziemy dalej.
No co jest? Jak to?
Chodźcie, dobra, kieruj mnie go. Dobra, niech będzie. A. Tutaj idziemy. Jezu, ile osób jest, ja pierdzielę. Dobra, i gdzie? Dawaj. Gdzie jest broń? Chyba że on już ją miał. Tu jest jakaś krewka. A, na trzecim... Co to było? No to mów, gdzie jest tego, ja jeszcze jestem w piwnicy, dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj. W tym małym korytarzu, w tym co byłem? Czy jeszcze innym? Można bany hop... A. Chyba że w tym. To tam nie było. Chyba. Pod ścianą. Aha, dobra, to czekaj, zobaczę jeszcze raz. Cześć. Chodź, chodź Alzen.
Ty, pokazać ci coś? Pokazać ci coś?
Nie strzelaj do mnie, błagam.
Nie, poczekaj.
Ja pierdzielę. Nie ma tu broni, co ty gadasz?
No i co chciałeś mi pokazać?
Czekaj.
What?
<laughs>
Okej, a masz jakąś inną broń?
Nie, tylko to.
Dobra.
Będziemy się bronić.
Patrz, i oczywiście Badnikaro musiał dostać klas D weterana, no bo jak inaczej. Ktoś zajumał, no pewnie ta.
Ty, ale nie mogę wziąć amunicji. Aj chuj.
Może inny typ, chodź. Chodź, idziemy dalej. Może coś znajdziemy jeszcze. Szkoda, że tu się respi w takim razie wszystko tak samo. Ciekawe, czy da się jakoś mrugać. A ci powiem tak, jak spotkałem mrugacza, to trzeba spierniczać, bo mrugacz może ci zrobić blindnessa i nic nie widzisz.
No wiem,
A no tak, bo my graliśmy razem, dobra, myślałem, że z Wichrem.
<laughs>
Tak, to były dobre czasy. Nawet zapowiada się fajnie.
Ja tę placówkę na pamięć pamiętam.
No okej, bo ty tutaj długo siedzisz, tak?
A. Kolega się na mnie rozjebał i po prostu wiesz.
Może zmienili. A, okej, no. Znam to. A chamsko teleportuje. Typical Garry's Mod moment. Masz kartę?
Nie mam.
No to kuźwa mamy problem. Co to za SCP? O, okulary, ale nie mamy karty. Halo?
Ja nie wiem, po co nam ta karta jedynka w ogóle. O, ale
O, moje ulubione. Cześć.
Siema. Ale coś tu jest.
Ta, tylko że kartę potrzebujemy. Spróbuj. Jak masz. No, nie tym. <laughs> O, no i masz.
Wyglądasz teraz jak MTF.
No bo jestem MTF-em. No tak, tak, no. Kurde, nie wyjdziemy.
Ty, nie, wyjdziemy przecież.
Ta? A faktycznie.
O!
O! Oho!
Stąd.
Powalone.
Siema, siema, elo, elo, jest to taki, chodźcie do Entrance'a, bo trochę nuduje ja. My byśmy się już z wami chcieli trochę postrzelać, no.
Weźcie te SCP-ki z nas!
Koniec zgłoszenia.
Ja pierdzielę.
Dlaczego SCP w ogóle
Tutaj, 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 chodź! Szybko, szybko! Ja.
A ja wiem, Kugar super.
Pomocy!
Siema.
SCP tu są, uważajcie!
Ręce do góry.
Ja pierdzielę, dobra.
ID pokaż, IMIRR. No
ale gówno!
Ale chujowo.
Ja pierdzielę, strzeliłem mu dwa heady i on przeżył!
No właśnie!
O, ale jestem malutki, siema!
Ej, czemu to jest pies?
Hał! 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 Hał, hał! Hał! Mam ID, mam ID!
Chłopaki, jadę!
Ej, my jesteśmy personelem. Co? Ej, pokaż ID, Wicher. Pokaż ID, bo mi pokazuje, że jesteś z D.
Jesteś...
Wow! Wow!
O kurwa.
No nieźle, kurwa, no.
Ej, no przejechałeś kogoś, no nieźle.
No czemu to zrobiłeś?
Kto tu wichra rozjechałeś?
Alzen, kurwa.
No nie potrafię prowadzić.
Alzen.
No dobra, nie, no ale Alzen, no nie musiałeś tego robić, no kurwa.
Jak dla mnie to jest trochę dezercja, trzeba go chyba rozstrzelać.
No mi się wydaje, że ja go zagryzę.
Nie no, nigdy w życiu.
Za karę.
No.
Bierz go!
Czekaj, ja mam miotacz ognia.
Bierz go, Hafiku, bierz go!
Ja bym go przetestował.
Bierz go! Czekaj, odsunę się, bo ja się boję ognia trochę. Bo ogień podobno pali.
Czekam.
Weź go, ała?
Spalisz nam psa!
No nie!
Oj, sorry, Mimir.
Pies nam pali.
Przeżyjesz.
Pies nam się pali, najgorzej.
Mam nadzieję.
Weź się turlaj może.
To chciałbym.
O, dobra.
Czekajcie, bo wiem, że to są emotki.
Fajny miotacz ognia, podoba mi się.
Ups.
Ale czy to też chce być psem?
No nie, nie mogę tego wyłączyć. Ja pierdzielę, wiedziałem, że tak będzie, nie?
No i co? No i rozjebiemy ich teraz.
Możemy ustawić radio ogólnie, tylko nie wiem jak. Dobra, tylko jak coś to radio na... Czekaj, na czwórkę, o. I już daję. Strzelamy do wszystkich chyba, nikogo tam nie ma, kogo mamy ratować.
Czwórka, tak?
Czwórka, tylko nie wiem, jak się gada.
Ja jedyną, no po prostu chyba gadasz tak jak jesteś. Ja jedyną broń jaką dostałem to jest RPG, nie? Mam nadzieję, że coś tu zostawili.
Chyba se jaja robisz.
O, zostawili broń, dobra, mam R15.
Dobra. Ej, weźmy tego, westy, bo oni wyrzucili westy, możemy się przebrać za nich.
Ale przecież my mamy westy. A te westy!
Ale możemy wyrzucić te westy, pod B się wyrzuca, pod B.
Tej to weźmy.
Dobra, jest zajebiście.
<laughs> Dobra, chodź, idziemy.
Dobra, to udaję. Pod C kliknij sobie, o kurwa.
Ta, wiem, ulepszam broń właśnie.
Jaka lepsza? Dobra, udajemy oddział. Chodź, możesz wejść na pakę, tylko trzeba jakoś dziwnie kliknąć.
Ale możemy tędy tutaj pojechać.
Możemy, tak?
O nie, bo będziemy musieli gate'a nie, to czekaj, to ja wsiadam do ciebie, a nie, czekaj, to tam.
No. Jakoś się da wsiąść. Nie, da się, da się, da się. Podobno się da, tylko trzeba tak specyficznie kliknąć.
Nie, to już pojedźmy dwoma.
A, kurwa. Poczekaj sekundę.
Okej.
Słyszysz mnie teraz na radiu? Jak coś, to chyba radio trzeba mieć wyciągnięte, żeby gadać przez radio.
Mam RPG, jak my spotkamy grupę osób, to ja strzelę jedną rakietą i <laughs> będzie po nich.
Poczekaj, tylko sobie przeładuję amunicję. Ja pierdzielę, 3 lata przeładowania.
Nie, ja mam 360 w zapasie amunicji chyba starczy.
Ja mam 2200, wydaje mi się, że wystarczy. Ale chyba cięższy jestem.
O Boże, ty jesteś...
Poczekaj, spróbuję wejść do ciebie. Nie możesz...
No spróbuj, spróbuj.
O! No.
O, dobra, to jedziemy.
O Jezu, mam chorobę lokomocyjną, GBN wolniej!
No sorry, Wir. Nie ma tutaj biegów.
Kurwa, no naucz się podstaw jazdy, czemu na środku jeździsz?
Dobry.
To nie jest jakaś Wielka Brytania. Łe, kurwa!
O ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdzie...
<laughs> Bus zwalniający.
Uważaj! <laughs> Ty, zegarek mam!
Dobra, wysiadamy. Dobra, wysiadamy, chodź.
Zegarek mam. A, no to już koniec rundy.
Co, koniec rundy?
25 sekund zostało.
Dlaczego? A ja nie widzę nic.
Zegarek musisz wyciągnąć.
A, zegarek.
No.
A faktycznie mam.
<laughs> W dupie go masz.
A faktycznie, 13 sekund.
Ciekawe, co się stanie. Może będzie jakiś overtime. 5 sekund.
Wątpię. W normalnym breachu się po prostu runda kończyła yellow.
No wiem, wiem. O, no proszę. Patrz, jest endle. A.
Overtime? A.
Rundy, czemu remis?
To nie ja.
To było szybkie GBN.
Oła, czas się chyba skończył.
No wiem.
Wygraliśmy.
Czas się skończył?
No nie.
Tak, czas się skończył.
Gdzie ten czas?
Da, czas się skończył.
No.
Tak, tak, tak. Uuu. Zobaczymy. Co to kurwa? Czekaj. Jest. Your objective.
Ej, jakim jestem SCP-kiem? Czy ktoś jest ze mną SCP-kiem i ja go słyszę?
Czekaj.
Ja jestem. Jest ogólnie 3 SCP-ków.
Hejka.
Jestem 054J.
Siemano.
Nie mam pojęcia, czym jestem.
Co to jest
F1, F1.
Mam napisane, że mogę frizować i zabijać.
457? Co to jest 451?
F1 i tam masz otwórz listę klas.
Nie no, nie mam nic pod F1. To nie ta gra.
A, to nie aż binda.
Dobra, dzięki, Imir.
To nie aż binda.
<laughs>
Bind F1, spacja GM, podłoga, show help. Taki bind jest. Barnakle na suficie tak się leczysz, ale jak mam je postawić?
Jestem ognistym.
Jak mam je postawić? Już je postawiłem?
Ja miałem po prostu zbindowane pod F2.
Aha, okej.
Ja po prostu sobie czytałem to, co robię. Jestem jakąś babką i po prostu frizuję i zabijam. No i to jest cały opis.
Ja jestem ognistym podpalającym. O, i mogę ziać ogniem.
Ja mogę strzelać tym.
O, wróciłem do swojej klatki.
Jak mam je? By pressing LMB, okej. I co to już? Jakby są postawione? Faktycznie są, o kurwa. Ale mam głupiego SCP-ka, powiem wam.
A kim ty jesteś, Imir?
Ja jestem SCP-kiem 113J i on polega na tym, że na suficie stawia takie barnakle z Half-Life'a i one mają zżerać.
O, zaprosiłem Barto.
O.
O, ja się do trumny dostałem.
Możecie lurować do tego, to będziemy zżerać za darmo tego, graczy.
Dobra, ja jestem w lajcie, ja ich klepię.
No ja jestem w heavy i próbuję się wydostać.
A ja nie znam tej mapy, od razu mówię.
Ja mrożę, to w sumie jak ja mrożę, to fajnie,
A mamy ich nieskończoność?
Ty mrozisz, a ja podpalam.
żebyśmy się spotkali.
Mam ich nieskończoność.
No właśnie, zabiłem Barto.
Ghost, mogę stawiać ich nieskończoność? Czy na przykład stawiam jednego i on od razu znika na ten poprzedni? Jak to jest? Urła, tutaj chyba nie.
Dobra, zmroziłem go, dobra, znajdźmy się.
Fajnie, jakby pod tabem była jakaś mapa.
No jak ich zmrożę, to wtedy przyjdziesz i go podpalisz. To jest w sumie dobry plan. Bo oni
Jakoś pod M, tak, no.
Jest tu mapa pod M. O kurde.
jak ja ich mrożę, to oni stoją w miejscu, więc możesz ich wtedy podpalać, to jest zajebiste.
Znikają czy nie, Ghost? Odpowiedz mi tak, a nie tak, bo <laughs> tak gubię się.
Fajne combo, chodźcie do lighta.
A, limit mobów na serwerze, okej.
Szukam.
Idę do... A, ja mam entrance'a.
Tylko ta mapa jest trochę taka...
No nie najlepsze, no.
Zróbmy tak. Nie, no jest spoko, w sensie ona nie jest taka zła w sumie, tylko trzeba się jej nauczyć.
No, to prawda.
Mam Alzeno. Wlajcie.
No.
Nic nie będzie złe, jak się nauczysz. Chyba że będzie bardzo złe, to wtedy no.
Oj, oj, oj.
Użył czapki.
A, to cwaniaczek.
Nie mam.
Mam graczy.
To jest karta poziomu trzeciego, to co ty tam miałeś.
Czołem TF przez.
O, tutaj.
O, słyszę ich.
Chyba że ty masz gorszą. Ja idę prosto po drugim przejściu.
W heavy jesteś teraz, czy w light ciągle?
Nie, wlajcie, wlajcie, dalej jestem.
Okej. Ja mam trzech...
Ja zamroziłem go znowu.
Ja mam trzech ogólnie tutaj w heavy, ale nie poradzę sobie z nimi.
O, mam kogoś, mam kucharza.
Dobra, ja tu mu cały czas drzwi zamykam.
Podpalam ich, mam dużo tych. Biegnę za chubim, dużo jest...
Ej, ej.
Ja jestem
O, jakiś glutek, ty.
To ja, to ja.
A, IMIRR jest glutkiem.
szpiegiem, jestem, nie bij mnie, szpiegiem jestem, proszę, no nie bij mnie,
Ale szpieg...
On mówi szpiegiem jestem,
szpiegiem, kurwa, jestem.
Ale...
Zostaw mnie w spokoju.
nie bij mnie. Chyba mam go zabić, czy nie?
No...
Bo teraz już nie wiem.
Jestem szpiegiem dla CI-ów, kurwa.
Ale CIA nie są z nami.
Szpieg dla CI-ów.
O kurde, podpalasz mnie.
Nie wiem. Tak ja się też podpalam?
Nie.
Wow.
Tak. Tylko nie wiem, czy dostaję dipsa, bo mam ciągle 500 HP, ale pokazywał mi, że mnie podpalasz.
A to chyba nie ten. Gdzie oni pobiegli?
Nie wiem w sumie.
A on też spłonął. GBN też spłonął.
Tutaj jest, tu jest.
Ha.
Bo gadał.
Ile ich... O, Wixa, ona chce się teamować. Nie ma teamowania się, no.
No to za chuj mnie pali.
Nie dostaję HP?
Aha, powiedziała, co za chuj mnie pali.
Aha.
No ładnie.
A mogę w nich tym strzelić? Na dziwnym korytarzu.
A ty jesteś tym glutkiem, ty leczysz ich? Bo wiem, że jest taki glutek, który chyba leczy, z tego co kojarzę.
Nie, nie, nie. Patrz, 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 chodź Kanae, patrz, pokażę ci, patrz. Patrz na sufit, nie?
No.
Widzisz to?
No.
To jest takie ledwo widoczne.
Nie, no, widzę.
I jak kogoś to złapie, to wtedy chyba zabija i ktoś musi go uratować.
W ogóle mi pokazuje, że masz 33% HP.
Na nich nie musisz, nad nimi.
A ile ty masz HP?
Aha. 500. Od początku.
A miałeś od początku? A mi pokazuje 33.
Tak, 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 tak. O, lajcik!
A jak ja mam otworzyć to?
Rozwalić tu albo przejść, o, tak jak oni.
O, okej, dobra.
Poczekaj, ja sobie pułapeczki rozstawię.
No rozstawiaj, rozstawiaj.
Albo dobra, mam pomysł. Tu przy przejściu rozstawię, będę hamem.
<laughs> To będzie takie chamskie.
A, nie mogę. A, nie mogę, mnie zablokowało. Może dosłownie na suficie, nie mogę tutaj na przejściu.
Okej.
100 godzin? Wow, to ładnie.
Idę ich tu szukać. A ty, AB, gdzie jesteś?
Już mi się wydaje, że z lighta to raczej większość osób wyszła. Ty, AB żyjesz? AB nie żyje! AB nie żyje!
Pewnie tak. No właśnie AB się nie odzywa nic.
Bo pod tabem można sprawdzić.
Skąd wiesz?
Pod tabem nie ma go. Może go wywaliło? Nie wiem.
O! No dziwne. Zabiliby tak szybko SCP-ka?
No tak, bo ogólnie tutaj w tych breachach jest...
Ulepszarkę chyba słyszałem.
Też mi się tak wydaje, to chodzi do ulepszarki. No bez kitu.
A ona nie była tam gdzieś?
Nie mam pojęcia. Podemko możemy sprawdzić w sumie.
O, słyszę kogoś.
O, tutaj no.
Zamknąłem drzwi sobie przed twarzą. Zgubiłem się trochę, wiesz? A ty za mną jesteś, okej, nie widziałem cię.
Ja też. Ta, jestem za tobą i rozstawiam po prostu te pułapki tutaj, zobaczymy.
A tu jest wyjście, to nie jest ulepszarka.
Tutaj mają hitboxa, aha.
A ja dalej ulepszarkę słyszę.
No, pytanie, czy to nie są ambienty z gry po prostu.
No też dobre pytanie. Trzeba sprawdzić.
Sprawdźmy to. Dobra, gdzie tutaj pułapeczkę rozstawić jeszcze jedną taką?
Ale w sumie jak zabili Abiego, to był bardzo słabym SCP-kiem.
<laughs> Ja jestem okropnie słabym, więc wiesz.
Musiałoby się trafić naprawdę useless. No ty też masz bardzo mało HP.
No, ja muszę baitować.
Czekaj, słyszałem Dawida. Ale nie wiem gdzie. Boże, ten głos w tej grze jest taki.
Łatwo widoczne. No, ale to wiesz, oni i tak... Pamiętaj, że nie ogarniają go, nie?
Wyskokuj Jakubałkę. A, dobra, czekaj, bo to trzeba to...
Tu musimy kliknąć guziora, no.
To trzeba szybko.
O, ale tu jest idealne przejście. Dobra, to poczekaj, ja to rozstawię, ty tam się baw.
Dobra, ja przebiegnę, żeby się nie zamknąć w tym.
Tak, tak, tak.
Słyszę tych.
Słyszę Mikulię, bo mi się O, dobra, będzie szła w tym kierunku.
Palą się, ha! Palę ich!
Pal ich. Kurwa, strzela do mnie!
Palę, ha! Idę ci pomóc.
Pomóż mi, bo mi strzela do mnie, Dawid, no!
Idę. Gdzie to? Tutaj. Dobra, palę go.
Tu, pomóż, pomóż!
Palę, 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 palę.
Pal go, dobra.
No kurde.
<laughs> Dobra, ja nie dostaję damage'a.
Oni mnie chyba nie widzą.
Pokazuje mi, że dostaję, ale nie dostaję od twojego ognia.
Dobra, dobra, dobra. Palę ich do końca.
Czego nie mogę tego zamknąć?
O, palę Lokiego.
Czemu te barnakle nie łapią?
No i dobrze.
Co to jest?
<laughs>
Co tu się dzieje?
<laughs>
Śmieszne, śmieszne. <laughs> Ja!
Dawid go rozstrzelał!
Incydent SCPSL!
Dawid go rozstrzelał!
Ja pierdzielę.
Niesamowite.
Dobra, no.
No zamknij to.
Nie, nie wchodź, nie wchodź.
Dobra, <laughs> nara.
Nie chcę się... Nie, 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 nie wchodzę.
Dobra, to w takim razie pułapeczka.
Ojeju, wybacz Loki, <laughs> ja pierdzielę.
<laughs>
<laughs>
Ej, właśnie, zostaw tę pułapkę po prostu.
No oczywiście.
Spróbuję go spalić przez drzwi.
Oczywiście.
No dobra, ale to się teraz ulepszała, trzeba sobie przypomnieć.
Dodam ci po live'ie, Ghost, okej? Co jest, kurwo?
Ty, mordo, weź tam.
No to palenie działa tak potężnie.
Kanae, możesz troszeczkę ograniczyć wściekłość? Będę twoim psychoterapeutą.
<laughs> Nie, ja jestem wściekły.
Chodź, chodź, pogadamy, chodź. Poszedł ulepszarką, chodź. Typo tam jest, typo tam jest, typo tam jest, typo tam jest!
O tak?
Tak, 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 zamykam drzwi.
Jak zamknął drzwi, jak cię zobaczył.
<laughs> Nie dziwię się, jak ja bym siebie zobaczył, to też bym zamknął.
Ale granie SCP jest takie fajne.
Śmieszne to jest, szczególnie, że możemy gadać, nie?
To jest Loki.
Po prawej, tu, tak, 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 tak.
Tam poszedł chyba? Wiesz, ja nie wiem, gdzie jest prawa, taki jest problem.
Ładnie Karo.
O. <laughs>
<laughs>
Ale piękne!
Ciekawe, czy wpadnie w pułapkę. Czy on wpadł w pułapkę?
Gdzie on?
Tutaj musiał pójść. Nie, no, czekaj. Nie rozumiem. Gdzie on kurwa jest? Może czapkę ma niewidkę, bo jest też.
No może dalej pobiegł.
Nie mam pojęcia.
Zniknął nagle.
Dziwne, ale nic.
Jestem ciekaw, czy oni dalej są w ulepszarce.
A dostajesz jakiś komunikat, jak kogoś zabijasz?
Tu jest, mam go, mam go, mam go, mam go!
Nie, nie dostaję. W ogóle biegnę. Mi pokazuje, że ty tracisz życie od mojego ognia i masz 27% HP życia.
A to nie, nie, to ja, bo mnie strzał Dawid, wiesz? Od ognia nie.
A, okej, dobra.
To jest Badnikaro, no. Złapał go! Daj mi Dobra, jest, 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 jest!
<laughs> Dobra.
Subcio! Dobra. Wiesz, jaki jest problem?
To była monetka, chciałem podnieść i nie mogę. Ciekawe, czy ja mam tajemniczego.
Tarczę pod nogi, o.
Tajemnicze monetki w SCP Garry's Mod?
Oj, tak. Aha, bo ten język chyba, patrz, teraz widzisz, ten język jest rozstawiony. Jakby, teraz chyba łapie, czyli...
No, taki dłuższy. Oni są przy tej ulepszarce.
A, niech siedzi, jak wyjdzie, to od razu go zje barnacle. Dobra, to tam możemy go zostawić.
<laughs>
<laughs> O!
Jestem ciekaw innych SCP-ków.
Ogólnie to ci powiem, że mrugacz jest mega OP, bo my sobie wbiliśmy na chwilę na serwer, dostaliśmy mrugacza i mrugacz może robić coś takiego, że wyłącza wizję każdemu.
Co? O wow.
No, jest mega OP.
Ale chyba nie chciałbym mrugaczem grać, jak mam być szczery.
W sensie, no to jest łatwa gierka po prostu, no bo co? Idziesz sobie, respisz się w lajcie, zabijasz sobie wszystkich, drugie SCP-ki wykończają w heavy i w sumie chyba koniec.
No tak, ale mrugacz byłby też z typem pod względem, że na tym. Na tamtym SCP dużo mrugaczem się grało.
No, trochę tak. O, dobra, wychodzimy, chodź.
I zero takiej różnorodności by było. A tutaj jestem nowym SCP-kiem, ty jesteś nowym SCP-kiem i coś nowego jest.
Chyba kogoś zabiłem. <laughs>
Tak, wyskoczyło mi, że chyba Zoro zabiłeś właśnie.
Tak!
<laughs> Niesamowite.
Problem jest taki, że jak oni się zrespią, to prawdopodobnie będą wiedzieć, co robię, więc no, będzie mi przesrane ogólnie.
No. Ale z drugiej strony będę ich palił.
No tak, no ale jestem bezużyteczny i ty będziesz solo grał.
A mnie ogólnie widać?
Nie rozumiem.
No, czy jestem widoczny, czy nie jestem widoczny?
Ty jesteś zombiakiem tym takim spalonym z Half-Life'a, widać cię normalnie.
Bo... Aha, dobra. Bo wiem, że jest chyba też jeszcze niewidzialny SCP, który chyba podpalał, czy coś w tym stylu?
Ta, jest coś takiego.
Przynajmniej kiedyś tak było, bo ja kiedyś grałem w tego Gmoda SCP.
Ale on chyba toksynę puszczał taką.
A.
Tak mi się kojarzy. Dobra, tu puszczę jeszcze.
Ja zbiłem szybę.
Jezu, tyle pułapek rozstawiłem. Ja muszę dosłownie speedruna pułapek robić w tej placówce, żeby miał sens ten SCP.
No. Ja trochę cały czas sprawdzam, czy my na pewno dobrze idziemy. Aha, tutaj nie możemy wejść.
No nie przejdziemy. Zabiłem Dawida. <laughs> Wyszedł stamtąd!
Czyli do innego wejścia. <laughs> Wow!
<laughs> Nie mogę. Tylko tak...
Ale idealnie. To tak nie jest taki zły ten SCP, jak się tak zakampisz.
Kanał mi tutaj podpowiada tego, jedna osoba, że jest taki, który nie podpala, tylko robi halucynacje. Dziękuję, French, Zeli.
A.
O, tutaj właśnie jest na entrance Nie, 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 tu chyba nie.
O.
Jednak nie, pomyliłem się.
Okej. <laughs>
4, 5, 7, trzeba było sprawdzić. O. Aha, aha. Aha, nie wiem co to.
Też nie wiem.
Ty, ja mam tysiaka HP, pana mnie. Ale jestem OP.
Właśnie masz teraz 67. A czy jak ty zabijasz, to pewnie daje ci to życie, bo ale zjadasz ich.
To. Czekaj, tu jest entrance, to tutaj.
O, Imir głodny.
No jest.
Tak. Ale, czyli czekaj, my nie...
Ale czy to jest to...
Ktoś jointa, słyszysz?
Musi być jeszcze jakieś. Nie.
Nie słyszysz? Ja słyszę jointa.
Nie słyszę jointa. A, bym zapalił.
Podgłośnij gierkę, podgłośnij gierkę.
A ja mam chyba na fulla.
Ja słyszę jointika, ten dźwięk taki jointika.
Ej, takie palenie?
Nie, jest taki dźwięk takiej muzyczki, takiej, wiesz, takie, jak one się nazywają, te takie typowe, wiesz, jak się kojarzą z 420.
To nie wiem. A, okej.
No.
No to ja nie słyszę. Czekaj, bo tam musi być jakieś inne wejście.
Oho, wchodzą NTF-y chyba.
O, eksplozja.
Tutaj może.
Gate A zaraz wybuchnie, bo wchodzą. I to chyba będą nie NTF-y, a SI, bo nie było powiadomienia.
Pytanie, czy my jako SCP-ki dostajemy.
CI. Też dobre pytanie.
Pamiętaj, SCP Furas jest najbardziej... A wiesz, że w ogóle jest SCP Furas?
O, potrzebuję
Ja jak wbiłem na serwer, to pierwsze co to dostałem SCP Furasa. Nigdy nie przypomniałeś go swoją drogą.
przeznaczenie.
Dobra, ja tutaj robię kampy na nich. Wyłom poszedł.
Rób kampę, ja będę ich palił, bo ja jestem super SCP-kiem na właśnie grupy.
I ta, tylko problem jest taki, że jak oni cię na daleko wezmą, to no, możesz mieć przesrane.
No, wtedy będzie problem.
A widzę, że jest przyciemnienie na daleko.
Dlatego szukam gate jak najszybciej.
Nie widzimy na daleko.
No jest.
To spoko.
Ja czasami mi się baguje nawet przez na blisko pokój nie widzę.
A to o!
Jestem przy gate A.
Oho, uważaj.
Kampię się tu.
Ktoś tu zginął. Czekaj, zobaczymy kto to.
No widzę. A, nie widzimy.
Chaosy, chaosy.
I CI, tak jak mówiłem, no.
Dobra.
Daj przed windą może.
Już to zrobiłem, tylko nie wiem, czy złapię.
Możesz? A, dobra.
Tutaj dam jeszcze. Tu, tu, tu. Tylko musimy się cooldown naładować. Niech palący ustawi się pod windą go, dawaj.
Winda?
No, ktoś przyjechał.
Ej, tutaj była jakaś rzeź w tej windzie.
Co tu się... RPG?
Ej, a my możemy uciec chyba jako SCP-ki.
Nie mam pojęcia. Ghost, możemy? Czekaj, tylko, poczekaj, rozstawię, tylko poczekaj, poczekaj.
Bo mi wyskoczyło, że twoje zadanie jest ucieknij.
Tu uciekajmy, chodź.
No, tylko nie wiem, gdzie się ucieka jako SCP.
Gdzie będziesz kanałem pracował, jak uciekniemy z placówki?
A, chyba w McDonaldzie będę smażył steki.
O! Czekaj, odłączyłem słuchawki. <laughs>
<laughs>
O, dobra, już.
Sam tu.
O, siema. O, ła, kur...
Ajajaj, ale się wjebałem.
Haha, płonie! <laughs> O, nie łapie już ogień.
Halo? Pomocy!
Trochę lipa.
O, mamy problem.
Pomocy, SCP-ki tu są!
<laughs> Dobra, wracamy chyba, co?
Ucieka. <laughs>
SCP-ki na górze!
Nie, bo nie mamy szans tutaj, no, chyba ta...
Tak, wracamy? A ja bym tu się na nich skam... A no tak, bo ty nie możesz nic stawiać.
Ja nic nie mogę.
Dobra, wracamy, o Boże. No, wracamy, wracamy, wracamy.
Ucieka się tam, gdzie weselu, okej. Podobno ucieka się tam, gdzie weselu, dobra, to spoko.
Dobra.
Czekaj, bym zrobił tak. Tutaj bym położył, może zadziała, nie wiem. Mam nadzieję. Zadziała tak, Ghost?
<laughs> Ktoś się podpalił chyba, bo dostałem taki ta.
No, hitmarki, no. Tajemniczy zrespił.
O Boże, więcej.
O, pies nas!
Chodź do windy.
Ała, podpalił mnie.
<laughs> Podpaliłem przez windę.
Dobra, uciekamy i oni będą na barnakle wchodzić, dawaj. Muszą skumać, że
Mi się jeszcze naładował ten taki duży atak wybuchaniem ogniem dookoła.
O no. Dobra, to zaraz będziemy ich mogli Tu możemy i na kucaka.
Gdzie się chowamy? Dobra.
Najwyżej nas załatwią i będzie śmiesznie. A, słychać jak chodzimy. Kurczę.
No, no.
Tak, W windzie postaw?
Pod C też słychać.
W windzie jeszcze postawić. No tak, to nie jest zły pomysł. Czekaj. Winda nie przyjechała. No, no.
No bo nie wątpię, że przyjadą do nas, bo to my musimy uciec też trochę.
No niby, znaczy ja nie wiem właśnie jak to tam wygląda, no bo chyba oni mają ważniejszy obiektyw, żeby nas załatwić.
Bo jak klikam to F1, to właśnie...
No niby jest, no. No ale z drugiej strony wiem, że w tym Breachu 3.0, jak graliśmy kiedyś, to też tak było, że niby można uciec, ale w sumie nie trzeba było. SCP-kiem i tak się wygrywało. Także nie wiem.
No bym spróbował uciec, bo nie ma co tu siedzieć, to żeby nie przedłużać aż tak. Bo może myśleli tutaj na dole, oni nigdy nie zajdą i to ruda będzie trwała wieczność.
Granaty polecam coś czuję albo RPG.
Są tu RPG?
Tak, leżały nawet w windzie. O, już.
Daj z powrotem.
Ojoj.
Daj z powrotem.
Ciekawe co pomyślą na ten temat. Dobra, gonię go, palę.
Pomocy, pomocy, pomocy!
Gonię go.
Najgorsze jest to, że jestem bezużyteczny.
No to jest ten problem. A ty nie bijesz nic na blisko? Nie bijesz
No właśnie, chyba nie, próbuję.
Dobra, gonię badnika. Nie mów, że on to przeskoczy.
Nic nie mogę.
Przeskoczył.
Nie wiem, jestem bezużyteczny tym SCP-kiem. Ja zostałem takie gówno. To Azen w ścianie siedzi po prostu i nie może wyjść, on pali. Zobacz.
No nie, ma
Nie no, Loki pali tego.
Ja pierdolę.
Dobra, MTP wygrała jestem.